W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani bracia i siostry z całego świata, witam Was w nowym Anno Domini dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Przede wszystkim życzę Wam, aby miłosierdzie Boże spoczęło na Was wszystkich. Dziękuję za modlitwy, które przychodziły z całego świata, kiedy miałem zawał ze względu na życie, które nie było łatwym. Dziękuję moim braciom z Włoch. Grazie a tutti i miei fratelli e sorelle d'Italia. Vi amo tutti. Dziękuję moim przyjaciołom z Wenezueli, z Hiszpanii. Gracias a todos mis hermanos y hermanas de Venezuela. Te quiero todo. Dziękuję moim przyjaciołom ze Stanów Zjednoczonych. Thank you to all my brothers and sisters from United States. I love you all. Dziękuję moim braciom i siostrom za modlitwę z Niemiec. Vielen Dank an alle meine Brüder und Schwestern aus Deutschland. Kochani, czułem waszą modlitwę, bo wiem, że ten kolejny raz, który dał mi Jezus, który dał mi Bóg w Duchu Świętym, za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny, Królowej Wszechświata, świętego Ojca Pio i świętego Jana Pawła drugiego, jest dla mnie czasem danym. Niech was wszystkich błogosławi Bóg. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech nas wszystkich błogosławi miłosierny Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.